Zatrzymaj się na chwilę. Czy wiesz, jaki kolor będzie rządził w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? To Mocha Mousse. Głęboki, czekoladowy brąz, który właśnie został ogłoszony przez Instytut Pantone jako kolor roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale to nie tylko kolor, to symbol naszych czasów. Mocha Mousse to więcej niż barwa. To odzwierciedlenie naszej tęsknoty za prostymi przyjemnościami i komfortem w codziennym życiu. W świecie pełnym niepewności ten ciepły odcień brązu przynosi spokój i harmonię. Badania pokazują, że takie kolory wywołują uczucie bezpieczeństwa i stabilności. To dokładnie to, czego teraz potrzebujemy. Projektanci mody już wprowadzają Mocha Mousse do swoich kolekcji, od luksusowych tkanin po codzienne stylizacje. Wnętrza w tym odcieniu emanują elegancją i ciepłem, tworząc przytulne przestrzenie. To kolor, który łączy naturę z luksusem, idealny do każdego stylu. Dlaczego to ważne? Bo kolory kształtują nasze emocje i otoczenie. Mocha Mousse to nie tylko trend, to odpowiedź na nasze pragnienia spokoju i elegancji. Wprowadź ten kolor do swojego życia i poczuj różnicę. Mocha Mousse to kolor dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie przegap tej okazji, by dodać odrobinę luksusu i spokoju do swojego świata.